Chowaj mroczne skrzydła!
Przysięgałem, że kiedyś traficie w moje ręce. Niestety dwoje z was uciekło przed moim drogim Feliksem. A Miraculum Królika zostało mi skradzione. Nie zmienia to faktu, że wasze moce są moje, a pozostałe kwami dołączą do was niebawem.
Przecież pilnowałam Miraculów.
W takim razie wytłumacz, dlaczego już ich nie masz. piętnaście Miraculów ze szkatułki, również królika. Co będzie, jeżeli monarcha użyje tego Miraculum, by zmienić bieg historii?
Już próbował. Ale spokojnie. Odzyskaliśmy je i ukryliśmy. Powierzyliśmy zaufanej osobie.
I zamierzamy zrobić to samo z resztą.
Mamy wreszcie trop, który doprowadzi nas do monarchy.
Więc zamiast nas obwiniać, pomóż nam proszę i zaufaj chociaż raz.
Racja, Biedronko. Powinienem wam pomagać, a nie ulegać pokusom współczesnego świata, takim jak te strasznie drogie buty i te elektroniczne gadżety, przez które zmarnowałem miesiące życia, oglądając filmiki z kotkami.
E, e,
Byłem strażnikiem dłużej niż ty. Mam więcej doświadczenia i siły. Zamiast włócznią, która cię dźga, powinienem być tarczą, która cię chroni.
Dobra, ale proszę wstań, w końcu każdy popełnia błędy, więc postaraj się nam może jakoś pomóc, byłoby ekstra.
Masz rację. Ja wrócę do świątyni i sprowadzę wsparcie.
E, e, e.
Chyba nie zamierza tak hopsać aż do Tybetu, co? Rośnij w moc!
Rośnij w moc! Znajdźmy Feliksa! Felix Fathom to syn amerykańskiego miliardera Colta Fathoma, który zmarł rok temu, i arystokratki Lady Amelie Graham de Vanilli, trzykrotnej medalistki w kung fu oraz w jeździectwie, a także wybitnej szachistce. Mieszka w Londynie z matką, siostrą bliźniaczką żony projektanta mody Gabriela Agresta.
Gdy wstałam, mojego syna nie było. Mówił, że wybiera się do kuzyna Adriena, do Paryża. Chłopcy przepadają za sobą. Ponieważ nie odbierał telefonu, skontaktowałam się z jego wujkiem, ale on go nie widział.
Ale Felix był w Paryżu, rozmawiałam z nim.
Och, kosmodronku, astrokocie, mam nadzieję, że nic mu nie jest.
Głowa do góry, na pewno dotarł do domu wujka.
Albo jest już w drodze powrotnej do Londynu.
Serdecznie dziękuję wam obojgu za pomoc.
A jeśli mylimy się co do Feliksa?
Myślisz, że może być jedną z ofiar monarchy?
Sam już nie wiem.
To był jedyny trop do skradzionych mirakulów.
Znajdziemy kolejny. Monarcha znów zaatakuje. Odkryjemy, o co chodzi z Feliksem.
Od tej chwili musimy być ostrożni jak nigdy. Monarcha ma tyle supermocy, że trzeba się spodziewać po nim wszystkiego.
Masz rację.
Wracajmy. To był długi dzień. Chowaj kropki. Hmm.
Bananowa huśtawka, ale fajnie!
Alia? Tak, nic mi nie jest. Już wróciłam. Przyszłabyś dziś do mnie na noc? Dzięki. Czekam na ciebie.